Stefuś, gdzie go niesiesz? Gdzie ty niesiesz tego malucha? No chodź. Jest tutaj. Nie bierz go. Zostaw go, Stefko. Zostaw go. Schowaj go, mały. Schowaj. Gdzie z nim idziesz? Gdzie ty z nim idziesz? Stefuś. Oddaj, chodź. Chodź, mały, chodź. Gdzie chcesz go zanieść? Co moja żabko? Pilnuj małego. Pilnuj małego. Gdzie lecisz? Nie bój się. Zostaw go. Znowu go wyciągasz. Po co go wyciągasz? Gdzie z nim idziesz? Stefo, gdzie chcesz z nim iść? Daj mu jeść. Daj mu jeść. Gdzie poszłaś? Miśka. Chodź. Znowu idziesz po niego? Zostaw go. Stefko, no gdzie go zabierasz? Oddaj go. Oddaj go. On płacze. Gdzie go niesiesz?
Już go zostaw. Sałatę ci dam, chcesz? Trzymaj sałatę. Nie chcesz sałaty? Znowu będziesz go brała? Zostaw go. Stefko. Zostaw go. Po co go znowu bierzesz? Gdzie go chcesz zanieść? Nie upuść go. No chodź, gdzie go niesiesz? Połóż się. No, daj mu mleka. Już go zostaw. Zostawisz go? Zostawisz go w spokoju? Nie bój się. Nie bój się. Stefo, zostaw go. Stefko, nie bierz go. Po co go znowu wziąłeś? Zostaw już. Gdzie go niesiesz? Miśka. Gdzie ty go chcesz zanieść? Połóż go. Połóż go i koniec.